Cześć kochani, witam na moim kanale, gdzie udowadniamy, że matematyka może być super przygodą. Macie ochotę na małą rozgrzewkę dla szarych komórek? Dziś mam dla Was zagadkę, która na pierwszy rzut oka wygląda na skomplikowaną, ale obiecuję, że razem damy radę ją rozwiązać. Gotowi? No to zaczynamy. Poznajcie rodzinę Leśniewskich. To czteroosobowa, wesoła gromadka. Mamy Kasię, która ma 5 lat. Jej starsza siostra ma na imię Dominika i jest od niej 3 razy starsza. Kiedy Dominika przyszła na świat, ich mama miała 24 lata. A co z tatą? Tata jest o 3 lata starszy od mamy. I nasze zadanie jest proste. Musimy obliczyć, ile lat mają łącznie wszyscy członkowie rodziny Leśniewskich. Zatrzymajcie na chwilę film, weźcie kartkę i długopis i spróbujcie sami to policzyć. Dajcie znać w komentarzach, jaki wynik Wam wyszedł, zanim przejdziemy dalej. Jestem bardzo ciekawy, jak Wam pójdzie. Dobra, czas sprawdzić wyniki. Rozłóżmy to zadanie na czynniki pierwsze. Zaczynamy od wieku sióstr. Wiemy, że Kasia ma 5 lat. Dominika jest 3 razy starsza, więc musimy pomnożyć wiek Kasi przez 3. 5 razy 3 to oczywiście 15. Świetnie, mamy już wiek Dominiki. Ma 15 lat. Teraz czas na mamę. Z zadania wiemy, że kiedy urodziła się Dominika, mama miała 24 lata. Skoro Dominika ma teraz 15 lat, to do wieku mamy z tamtego okresu musimy dodać te 15 lat, które minęły. 24 plus 15 daje nam 39. No super, mama ma 39 lat. Został nam już tylko tata. On jest o 3 lata starszy od mamy. Wiek mamy już znamy. To 39 lat. Dodajemy więc 3 lata i wychodzi nam, że tata ma 42 lata. Prawda, że proste? Mamy już wiek każdego członka rodziny. Kasia ma 5 lat, Dominika 15, mama 39, a tata 42 lata. Ostatni krok to zsumowanie wszystkiego. Dodajemy 5 plus 15 plus 39 plus 42. Jaki wynik otrzymaliście? Dokładnie tak, 101. Na końcu zadania podajemy odpowiedź. Wszyscy Leśniewscy mają razem 101 lat. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta matematyczna łamigłówka. Jeśli tak, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia następnym razem. Cześć!